Siema, nie chce mi się już dogrywać e, przywitania żadnego, to lecimy od razu. Tutaj na ławie, tak jak mówiłem, zaczynam od osiemdziesiątki. osiemdziesiątka na osiem, tak jak też wspominałem mm, wczoraj, że to pójdzie. Więc możecie zobaczyć, jak widzicie coś do poprawy, to śmiało możecie komentować. Oczywiście wcześniej rozgrzewka przed y, złożonymi takimi ćwiczeniami. Robię sobie też takie seryjki wstępne. Tutaj było gryfem trochę pomachałem, pięćdziesiątką trochę pomachałem i chyba ze dwa razy siedemdziesiątką. Także tutaj, jak widzicie, bez problemu poszło. osiemdziesiąt na osiem. Wydaje mi się, że całkiem nieźle to wygląda. W sumie jeszcze tego nie, nie oglądałem nigdy. Trochę może zły kąt złapałem. Dobra, teraz kolejna seria. osiemdziesiąt pięć, po dwa i pół jest dołożone z każdej strony. Yy, tutaj też byłem pewny tego, że to pójdzie, chociaż jak już miałem tą sztangę nad sobą, tam chyba już przy szóstym ruchu już poczułem trochę taki, taką niepewność, ale mimo wszystko poszło całkiem, całkiem nieźle. Oczywiście robię ten mostek, nie jakiś taki wybitnie duży, ale staram się e, mostkować swoje ciało, żeby wyciskać w miarę prawidłowo. Tutaj na osiem całkiem ładnie. Dosyć szybko, no ale po prostu jakby cel był taki, żeby to wycisnąć, już niezależnie od tego, czy jakieś pauzy stosuję, czy nie, bo na razie nic takiego nie stosuję. No i trzecia seria, dziewięćdziesiątka. No tutaj zobaczycie, zaraz już zmieniłem kąt, wydaje mi się, że trochę fajniejszy. Jeśli chodzi o nagrywanie, to trochę magnezji, bo wiadomo, stresik, jeszcze e, dziewięćdziesiątki nie robiłem na serię. Znaczy chyba robiłem dziewięćdziesiątkę, tylko siedemdziesiąt, osiemdziesiąt, dziewięćdziesiąt z dziesięciokilowym przeskokiem, a tutaj są przeskoki po pięć. Tutaj też tego mostka tak nie, nie widać aż mocno, bo ten brzuchol, widzicie, wystaje po prostu, więc to też takie jest na zaufanie ten mostek. I lecimy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i już zwątpienie trochę. Szósty i szósty jest ostatni. Może jakby ktoś stał ze mną, to może bym się siłował, żeby to, żeby to zrobić, no ale stwierdziłem, że po prostu odpuszczę sobie po sześciu i tak w sumie jestem z tego zadowolony. Kolejne ćwiczenie, wyciskanie żołnierskie, O H P. Tutaj mam dziesiątki włożone po bokach, yy, czyli jest razem czterdzieści kilo. Technika nie wiem, czy jest jakaś super.
Wydaje mi się, że nie jest jakoś tragicznie źle. Mogłem bardziej pewnie brzuch spiąć, bo dupa jest spięta, bo to widać, e, ściągają się trochę spodenki przez spięcie tego dupska. No i tu na osiem. No ciężko, bardzo ciężko. Wydaje mi się, że technicznie też do poprawy. Przede wszystkim ten brzuch, no ale te osiem jakoś poszło. Ogólnie tak priory-, priorytet mam taki na, na barki, więc staram się, żeby to mm, te barki jakoś tak e, dociążać mocno na tych treningach po prostu. Druga seria taka sama, czterdzieści kilo. Pierwsza była ciężka. Mm, w drugiej chyba nawet wydaje mi się, jak wcześniej oglądałem, że e, trochę lepiej, może technicznie i ta ósemka jakoś tak e, łatwiej siadła. Dwa, trzy, cztery. Nie wiem, czy te łokcie nie powinny być bardziej z przodu, no ale to już mm, wszystko jest do podszlifowania. Tak jak mówiłem, pięć tygodni dopiero na siłowni. No i tu już bardziej sercem niż mięśniami, ale siadło. I trzecia seria, dołożyłem po dwa i pół kilo. No zaraz będzie przejście. Dołożyłem po dwa i pół kilo, czyli czterdzieści pięć kilo na sztandze. I też chyba nie zrobiłem na osiem, nawet już nie pamiętam, ale wydaje mi się, że na sześć poszło i to też z dosyć niezłym oporem. No też widać, że lordozę trochę mam przez noszenie tego brzucha, więc to właśnie podciąganie tego brzucha będzie to na pewno niwelowało i muszę zacząć to kontrolować. I ostatni to już taki... Ugh, poszło. Trzy serie miały być na osiem właśnie te O H P, no i teraz plecy, czyli mm, wiosłowanie. Tutaj w ogóle nie wiem, czy robię dobrze technicznie, bo dopiero e, po wrzuceniu tego filmiku będę gdzieś tam szukał informacji, jak to mniej więcej wygląda. Plecy mało miałem proste, ale wydaje mi się, że łopatki trochę za bardzo mm, wisiały. Chociaż no i tak, wiecie, no ten garb jest po prostu z tego względu, że jestem gruby i pół życia przeleżałem, więc e, ten garb też będzie niwelowany jakoś tam. Tu na sztandze są po dwie dziesiątki i piątka, czyli dwadzieścia, siedemdziesiąt kilo. Tu jest siedemdziesiąt kilo, to nawet nie wiedziałem tak naprawdę, ile mam, ile mam wziąć. Tu już widziałem wcześniej, że trochę jakby za wysoko byłem. Też mi się wydaje, że ten zakres ruchu jest trochę skrócony w tym, co robię, no ale siąść na plecy siadło, wiadomo. No będę to, będę starał się to e, sobie przygrywać i jakoś progresować też technicznie przy tym wszystkim.
No i tutaj trzecia seria, to samo, z zabawnym bonusikiem na koniec, ale to zaraz dojdziemy. Tu wydaje mi się, że trzecia seria tak mi naj-, najlepiej siadła, że tak najmocniej się skupiłem na tym. Że te ruchy takie były logiczniejsze, takie pełniejsze też. No to, to też jest kwestia oceny. Ciężko jest to ocenić, no bo wiadomo, to jest w sumie pierwszy raz jak to nagrałem i pierwszy raz jak sam siebie widzę, więc to też jest kwestia. Poszło trzy razy, trzy serie po osiem, więc tutaj mamy ok. No i tu chciałem się popisać, że dam radę się podciągnąć, no ale przez to, że już zmęczyłem te barki i plecy, no to nie poszło ani razu, więc mój numer popisowy się niestety nie udał. I tutaj e, wyciskanie sztangi łamanej na biceps. Na bicepsie mi jakoś szczególnie nie zależy. Tutaj też mam talerze podychu wrzucone. A tu w ogóle była próba. Szkoda, że to wrzuciłem, nie powinienem, ale montuję to w telefonie, więc i tak jest ciężko i tak. To była próba perspektywy, wiecie, czy będzie mnie w ogóle widać na tym. No i tak jak mówiłem, tutaj po dziesięć kilo na stronie, piętnaście kilo jest gryf, więc razem trzydzieści pięć kilo i tak samo osiem. Lubię te ósemki, dobrze mi się robi, nie, nie jest to za dużo, nie jest to za mało, jest po prostu tak w sam raz. Póki co robię ósemki, czasami po prostu gdzieś tam jak mam jakąś naprawdę super wenę, no to po prostu ciągnę do góry. A wcześniej też kończę, no jak nie dam rady, wiadomo. Druga seria taka sama, trzydzieści pięć kilo na osiem. Przerwy robię różne, tak około dwóch minut, dwa i pół, nawet czasami do trzech minut wychodzi, bo mocno się pompuję, mocno się męczę, dyszę, więc robię sobie jeszcze takie przerwy. Jak schudnę, to na pewno będę niwelował te przerwy, żeby były trochę krótsze. To będzie też jakby progres w skracaniu tej przerwy, ale na razie jest jak jest. I tutaj dosyć nieźle mi siadło, dosyć nieźle się spompowałem, więc stwierdziłem, że już na pompie tego bicka to sobie dorzucę po dwa i pół na stronę, więc czterdzieści kilo tu jest z podciągnięciem rękawków, przy okazji naderwaniem rękawków. I tak samo na osiem. To już dwa, dwa ostatnie chyba były trochę bujane. Tam widzieliście też taki ślad na moim ręku od strony wewnętrznej, to mam po prostu zatarcie takie od robienia kardio, od machania rękoma na bieżni. No i trzy razy po osiem, dwa razy trzydzieści pięć, raz czterdzieści kilo i triceps. No ogólnie to był taki trening mój góry, nie? Tutaj jest, nie wiem, z sześćdziesiąt osiem chyba na tym wyciągu. Wydaje mi się, że coś takiego. I też mam wrażenie właśnie oglądając, że nie dopinałem jakby na dole tego tricepsa, co na pewno tak samo będzie kwestią do poprawy.
Druga seria dołożyłem, tam już pod osiemdziesiąt kilo było na tym wyciągu. No i po tym wszystkim zrobiłem jeszcze, czego nie nagrałem, wznosy na tym samym wyciągu. Wznosy po prostu bokiem, jednorącz na każdą stronę, tam chyba czternaście kilo. I tyle w sumie. I tak właśnie wygląda mój trening. Możecie pisać, co o tym sądzicie. I to w sumie wszystko. Na razie, ho hej.